Gotowa recepta na wykonanie makijażu dziennego w dziesięciu krokach. Po pierwsze przeprowadzamy analizę kolorystyczną. Dobieramy kolory ciepłe bądź zimne i według tego schematu dobieramy kolory makijażu. Drugi krok, przygotowujemy twarz do nałożenia makijażu. Zmywamy najpierw mleczkiem, potem tonikiem i po zmyciu całej twarzy nakładamy krem nawilżający. Trzeci krok, przystępujemy do korekty kształtu twarzy i defektu twarzy. Przy pomocy gąbek bądź pędzli nakładamy podkład, korektor i to jest korekta kształtu twarzy i, yy, i defektów twarzy. Następnie czwarty krok, nakładamy puder sypki przy pomocy okrągłego pędzla wachlarzowatego. Piąty krok, przystępujemy do nałożenia cieni na powieki. Cienie nakładamy pędzelkiem w kształcie kociego języka, pamiętając o tym, żeby najciemniejszy cień był u nasady skroni, najjaśniejszy cień w kąciku oka. Szósty krok, tuszujemy rzęsy. Rzęsy tuszujemy tuszem czarnym, granatowym, brązowym i możemy ewentualnie jeszcze wykończyć kreską. Siódmy krok, przystępujemy do nałożenia bronzera. Bronzer służy do korektu kształtu twarzy. Przy twarzach kwadratowych korygujemy zewnętrzne części twarzy, przy twarzach trójkątnych również, albo nakładamy również na wysokości kości policzkowych. Ósmy krok. Nakładamy róż. Róż jest nałożony na środkową część twarzy wyżej niż został nałożony bronzer, jak również na środek nosa i na łuk kupidyna. Po czym możemy jeszcze delikatnie środkowe części twarzy uzupełnić różem do policzków. Dziewiąty krok. Usta obrysowujemy kredką konturówką, korygując kształt ust, tak aby usta były symetryczne. I ostatni już krok, przy pomocy pędzelka i pomadki wypełniamy usta pomadką. Jak mnie ktoś pyta zawsze, czy warto robić makijaż, to pytam się, czy, dlaczego się nie zadaje pytań, czy należy myć zęby.